Wieczorem od grupy gości na wczorajszy jubileusz 4 lat wyłączenia ofiarowali mi różne rzeczy. W trakcie chwalili się książkami, jakie mają, no ale one się już stały moim udziałem. Panie Adamie, za jedną szczególnie dziękuję, bo zacząłem czytać. W tej bitwie nie jestem sam, bo jest wielu kapłanów, ale mam rewelacyjną książkę księdza Dariusza Olewińskiego, kapłan, który jeszcze żyje, Polak. Napisał rewelacyjną książkę W obronie mszy trydenckiej, mszy świętej i tradycji katolickiej. Ta książka została wydana, moi drodzy, w 1997 roku w Polsce. Pierwsze wydanie. Rewelacja. Ktoś, to ja tylko muszę go przeprosić, że, bo o tej książce słyszałem, ale że ja jej do ręki nie wziąłem. Mamy zestaw lektur do kolejnej obrony. Panią Agatkę proszę, na Regnum Christi umieścimy nasza biblioteka. I tam będę polecał książki, które powinni w tej bitwie Polacy przeczytać. Między innymi tą polecę. Kiedyś na pewno albo ją wam będę czytał w ramach wykładu, jak znajdę trochę czasu, że wy gospodarze, moi drodzy, godzinę Mistrzostwo Świata. Autor, widać o nieprzeciętnej wierze, rozpoczyna swoją książkę od słów Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, Bogu samemu cześć i chwała na wieki wieków. To cytuję świętego Pawła, pierwszy list do Tymoteusza. Następnie cytuję drugi list świętego Pawła do Tesaloniczan. Dzień Pański nie nadejdzie, dopóki nie przyjdzie najpierw odstępstwo. I nie objawi się człowiek grzechu, syn zatracenia, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co nazywa się Bogiem lub tym, co odbiera cześć. Także zasiądzie w świątyni Boga, dowodząc, że sam jest Bogiem. I streszczając, autor udowadnia, że, moi drodzy, jesteśmy świadkami tworzenia nieprawdopodobnego odstępstwa. To nie, że jego gdybanie, tylko nasz autor tego listu cytuje tu cały zestaw współczesnych naukowców, zaczynając od naszych najbardziej nam znanych, jak Luther, Rahner, Koenig, Schillebeeckx, Później ateistów, filozofów, którzy mieli ogromny wpływ na ten stan Kościoła, jak Heidegger czy Hegel. Cytuję tu naszych teologów, moi drodzy, między innymi księdza ojca Napiórkowskiego i wielu innych. Poczytacie, zobaczycie, w jakich osobach w obozach są. Poznacie, kto dzisiaj kreuje teologię polską, kto jest zawodowym modernistą wpatrzonym bez reszty w Lutra. Wystarczy wam na wstęp przeczytać i później parę dni się modlić, żebyście nie powariowali. Tylko pierwszy punkt, moi drodzy, tej książki, a mianowicie, już mi to uciekło, więc mam w ręku, powroty i przewroty, 6 kartek niecałych. Wtedy zobaczycie, co jest przygotowane dziś na rynku i to, co rzuciłem wam pod nogi miesiąc temu, że stawiam bardzo mocną tezę, że w 2017 Luter będzie w Kościele kanonizowany. Powtarzam. W 2017 Luter będzie w Kościele kanonizowany i spiesząc się z wieloma aktami prawnymi w Kościele, oni to wszystko perfekcyjnie przygotowują.